Rycerzy trzech, Kmicic, Wołodyjowski,
Zagłoba!
Gnębi nas pech.
Jest siła.
6, 7.
Musicie knuć.
Musimy knuć! Musimy knuć! Jak tu pozbyć się Radziwiłła?
Niedobrze, komu niedobrze,
Niedobrze, niedobrze.
Niedobrze,
nikomu
Ej, ej,
niedobrze,
niedobrze.
ej.
W ogóle niedobrze?
niedobrze, niedobrze. Pan Skrzetuski właśnie z Wielkopolski do nas przybył i smutne nam przywiózł
A dlaczego niedobrze? A, witamy, witamy.
Tak.
nowiny.
No, no, pan dał, pan wziął. O, otrząśnij się, panie Janie. Pewnie, że pańska Helena nieszpetną była białogłową, ale też i przyprawiała ci ona rogi nie gorzej niż Joleńka Kmicicowi.
Ojej.
<laughs> Dawno się waszmość pochował?
No ale przebóg, no, co ja słyszę, czemu miał pochować?
No nie, no pewnie, że to koszt spory, ale tym niemniej, jeżeli już ona zmarła, to może lepiej by było, prawda?
No ale kto w ogóle właściwie powiedział, że ona zmarła, no?
No przecież pan Kmicic mówił, że złe wieści
Nie,
Tak, tak.
przywozi.
ja mi jeno powiedział, że pan Skrzetuski złe wieści przywozi, a toli nie dotyczą one pani Skrzetuskiej dobrodziejki.
No właśnie. A, nie, aha.
Nie, nie, nie. Jeno szwedzkiej swawoli.
A, no to nie, to w takim razie ja cofam wszystko, co on powiedział.
A.
Cnotliwa to niewiasta i
Cnotliwa.
Tak.
uciechom cielesnym niechętna, prawda, że bardzo niechętnie
Nie.
O, tak.
to robiła. Aż dziw, że ci pani Janie 6 synów porodziła.
Tak, no mnie właśnie też to dziwi, zwłaszcza, że ciągle we służbie wojennej, będąc zatrudniony, jeno dwa razy noc w domostwie spędzałem.
To bardzo dziwne.
No,
A na przykład twój pacholik Rzędzian?
no co mój pacholik Rzędzian?
No jako mu się wiedzie?
A, dziękuję, dziękuję, dobrze. No wierny to sługa i w czasie mojej absencji dzielnie mnie we wszystkim zastępuje.
Bardzo wierny.
O, właśnie widać, że bardzo dzielnie.
No. I we wszystkim, co?
No tak, tak.
A, ale mów waś lepiej coś miał mówić o szwedzkich okrucieństwach w
<laughs>
O, bezecne to są poczynania, wystawcie sobie waszmoście.
Wielkopolsce.
Dzięki, dzięki, dzięki. Myśmy przede chwilą wystawiali. A na razie mów waść, bo nowin jesteśmy ciekawi,
Tak.
No
Mów, mów.
tak.
więc, tak więc Szwedzi ostatnio szlachcie wielkopolskiej palce do kurków wkręcać
Tak.
Do kurków.
zaczęli, no.
A to bydlaki jakieś, to przecież dla takiej kurki to sroga męczarnia.
O, nie to.
Nie do kurek, nie do kurek, panie Onufry, jeno do kurków.
To maleństwo. Nie do kurki. A,
Ale do kurków od ciepłej wody czy od zimnej może?
Nie, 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 do kurków od muszkietów, panie Michale, przez co one no strasznie się niszczą.
Aha.
No tak, przecież taki kurek to delikatna rzecz
No tak.
to
przecież.
No tak, no.
kosztowna poza...
Palce się niszczą, a nie kurki, no.
Aha, też tak.
Teraz tam u nas co drugi szlachcic ma co drugi palec, no.
U co drugiej ręki, tak.
Tak, no. I jakże on chudzina zamówi sobie powiedzmy 5 wódek?
Nie no, może pokazać jedną ręką 3, a drugą powiedzmy 4 i będzie miał
O.
No nie,
Tak.
5.
nie, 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 no bo wtedy obie ręce unieść musi, no i wtedy Szwedy zaraz w krzyk.
A tak, równo.
O, poddaje się, poddaje, no i dalej, że bitwę walkowerem
Mhm.
No tak, prawdę mówi.
wygrywają, no.
W ten właśnie sposób pana Krzysztofa Opalińskiego między piłą a ujściem wykończyli, ponieważ pod tą piłą szlachta piła, a pod ujściem dawała sobie ujście.
No.
Ale co który wszedł w krzaki, to tam zaraz Szwed go za kark i do wora, za kark i do wora, i do wora.
I do wora.
I niedobrze, Niedobrze, nie?
Nie, to są niegodne praktyki i zgoła luterańskie, tak.
Ej, ej, żeby pięciu wódek nie można było zamówić. Ej, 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 liberum veto.
Oj, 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 oj. Ex libris.
Tak, precz.
Terra est rotunda.
Co teraz jest?
Terra jest koniec odcinka.
To jest tak?
No.
No to, no,
Peter szablę.
Szable w dłoń!
Niedobrze,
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 niedobrze.
niedobrze.
koledzy.
Oj.
Nie, to może nie jest dobrze, ale...
Oj. Znowuż były dwa dziwne znaki na niebie i jeden na ziemi.
Oj, to niedobrze, niedobrze. A co one sobą przedstawiały, panie Andrzeju, te znaki?
Jeden dla przykładu przedstawiał krzyż czerwony i do tego skośny w
Oj.
O,
takiejże czerwonej otoczce, atoli na niebieskim polu.
Oj, biada nam biada.
dziwnie dobrze. Biada, biada.
Był to zapewne dziwny znak całkowitego zakazu zatrzymywania.
A to
Otóż to, otóż to.
Oj.
nic inszego, jeno pan kasztelan Czarniecki musiał go ustawić, gdyż uporczywie twierdzi, i że za często się zatrzymujemy, a zbyt rzadko, że my tego Szweda bijemy. Tak?
No, otóż to. Pozwólcie wać panowie, że przyznam mu w tym miejscu rację.
Waś, panie Skrzetuski, zawsze wszystkim rację przyznawałeś, to przyznaj i teraz.
Tak, to...
No toż właśnie
To
No i tak, bardzo
przyznałem, no.
przyznawaj.
dobrze.
To ja waszeci powiem, że tu akurat pan Czarniecki nie ma racji, gdyż dawno już zauważyłem, iż bicie Szweda przeważnie ten daje rezultat, że Szwed się odwraca i nas takoż bić zaczyna.
A
O,
Otóż to, otóż to.
bezczelny, jaki, a
tak.
O.
bezczelny, jakie chamy, nie? Ci Szwedzi to.
O, no właśnie.
A nie można by tak fangę mu i chodu, fangę i chodu, i
No.
Ho, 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 ho.
kopa i z
I
Tak, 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 tak.
doskoku, i za drzewo, co?
pamięta, i to.
Co? Nie?
I to właśnie jest wojna szarpana, no.
Jak... Tak, i szarpnąć go.
No.
Ale nie ona prowadzi do decydujących zwycięstw, tylko bitwy tak zwane walne.
O.
Walnij sobie właśnie,
Chętnie,
Tak, proszę.
tak? Ale tam na boczku.
tak, chętnie.
Tak.
Chętnie.
Wy zaś, koledzy, pamiętajcie, że obecnie we zbrojnej rozprawie to decyduje nie kawaleria, jeno artyleria.
A
Otóż to,
Tak,
tak.
otóż to.
artyleria.
Pomnę, jako pod Konstantynowem z artylerzystą Wurclem i jeszcze dwoma oficjerami we brydża żeśmy akurat rżnęli, aż tu za rzeką piki kozackie się ukazały, a książę Jeremi jak nie wrzaśnie do Wurcela. Strzelajże waszmość w te piki. A Wurcel durny jak nie strzeli dupkiem pikowym spod króla, a
Durny.
A jak można?
ja go asem, a on dupkiem, oczywiście leżał bez jednej, a pan
Oj, durny.
No pewnie.
Skrzetuski bez drugiej, bo Bohun mu ją porwał i bez drugiej, tak leżał.
Otóż to, pan, pomnę, pomnę. Tak,
Durno.
Tak.
zresztą porwać to ją porwał, ale jej nie zdążył
O, tak.
Nie,
zbezcześcić.
Cześć, cześć.
zbeszcze, no nie na mnie.
O, splugawić no jej nie zdążył, gdyż pan Zagłoba mu ją odebrał.
Nie no, to bądźmy ściśli, panie Janie, splugawić to on ją zdążył, tak.
No, no.
Ale ja ją zaraz po tym z onego plugastwa we Dnieprze jam własnoręcznie ją obmył, we czystą odzież przebrał, ściągniętą zresztą z jednego jąkały, który tam prowadził gida ślepego.
Nie zjąkały, nie zjąkały, jeno z niemowy, no.
Nie no, z jąkały przecież ja lepiej wiem.
Czytałem.
I potem nawet pannie Helenie przecież ja szablą własnoręcznie włosy obcinałem.
No, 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 no,
O,
Tak.
tak.
że też waść nie uszkodził jej przytem, o czegokolwiek tam.
Nie no, to powiem wam w konfidencji, koledzy, gdym jej one włosy na pniu drzewa położył i szablą się zamachnął, to byłem włączas cokolwiek pijany, wyjątkowo zresztą.
<laughs> Wyjątkowo, tak.
Wyjątkowo nie siwuchą, jeno jagodzianką, tak.
<laughs> Chyba, że tak.
Tak, no otóż i wszystko potrójnie widziałem. Machnę ci ja tedy szablą, a to główka panny Heleny hyc i dalej, że tak turlu, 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 tak, ha, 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 turlu, turlu, tam w krzaki tam wyleciał.
No, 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 zaraz, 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 zaraz. Co to znaczy turlu, turlu?
Turlu, turlu, no.
Przecież ja z Heleną już od lat żywię i mamy 6 synów, no.
A to ja ci to objaśnię, pani Janie, ale obiecaj, że się nie będziesz śmiał.
No jasne, proszę bardzo, no.
Obiecujesz, tak? Otóż obciąwszy pannie głowę, wielce się zdenerwowałem, no wiecie jak to.
Człowiek na wojnie takie nerwy ma napięte,
Ale
Strasznie.
że byle co go wytrąca, no
coże, no.
Tak.
pewnie. No i co żeś waj z nią zrobił?
No i pochowałem, tak.
No jakżeż, no.
Pannę, czyli jej głowę.
Nie no, obie pochowałem, jedną tu, drugą tam, tak żeby nikt nie
A.
O.
znalazł i nie zauważył.
Ojej.
A potem zacząłem dumać nad jakimś fortelem.
Ha, ha, a jakiż tu fortel, gdy łeb urżnięty.
Dumam ja, dumam, prawda? Aha, właśnie, tak, łeb faktycznie urżnięty, ale za to u mnie łeb nie od parady i nie urżnięty. Dalej, że ja gonić tego, wiecie, tak, dalej, że ja gonić tego jąkałę, com go przed tym właśnie ograbił, prawda?
Jagodzianką urżnięty.
Złapałem go, przebrałem i odtąd jako panny Kurcewiczówny ze sobą woziłem, gdyż dziwnie oni byli do siebie podobni, tak. Ta jąkała z tą
To dlatego Helena się tak jąka.
Tak.
Oj, bo ja pęknę.
Oj, nieładnie, nieładnie, panie Janie, nieładnie, bo pan obiecywałeś, że nie będziesz się śmiał, a się śmieje.
Oj, kiedy nie wytrzymam. Oj, trzymajcie mnie, koledzy, trzymajcie.
Trzymajcie go może, koledzy, trzymajcie.
Panowie, nie ma to jak dzikie pola! Szable w dłoń, koledzy!
Szable w dłoń!
Hej, szable w dłoń, łuki piłki, a łupy wziąć w troki.
Szable w dłoń!
Hajda na koń, okażemy się godni epoki, epoki, ruszamy w bój, aby odbić Bilewiczówną.
Hajda na koń! Ruszamy w bój!
Bogusław zbój, nie zwycięży nas nigdy.
Zbój, straszliwy zbój!